Dla Real News Łukasz Manikowski, razem ze mną Kamil Hassi Hassan. Siemanko.
Siema, siema.
Powiedz, co tam się stało? Ostatni raz, jak z tobą rozmawiałem, byłeś po pięknym nokaucie. Dzisiaj coś nie poszło. O co chodzi?
Waga. <laughs> Była, no kurczę, wydaje mi się, że jestem po prostu za lekki na te siedemdziesiąt cztery i pół. Wiesz, ja nie wniosłem nawet y, limitu, miałem, e, miałem po prostu za mało na wadze. E, ważyłem siedemdziesiąt dwa i pół w dniu ważenia. Mój przeciwnik zbijał z, z, nie wiem, z osiemdziesięciu ponad. E, no więc no, głównie, kurczę, nie zagrała ta waga, tak? No ale zgodziłem się na tą wagę, więc jakby nie mogę mieć pretensji do, do nikogo w tym momencie.
No Wiewiór był dużo większy, ale też mogłeś... On strasznie na ciebie wywierał presję. Czy zaskoczył ciebie tym?
Nie, ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że będzie robił presję, ale liczyłem na to, że jakoś wyjdę um, z tych obaleń, w sensie nie obali mnie, ale jak już mnie chwycił, to ciężko było mi z tego wyjść.
I co teraz? Co, co planujesz teraz? Jaki jest twój kolejny krok?
E, kolejny krok, odpocząć, e, jakoś detoks zrobić mały, e, a od październiku zaczynam studia. E, no muszę przemyśleć sobie to wszystko, ale jeśli wrócę, to na pewno już nie w tych wyższych wagach, bo no to nie ma ewidentnie sensu, tak? Będę doszukiwać się walk w, w niższych wagach, w takich sześć sześć, sześć sześć, no w tej wadze czuję się najlepiej.
sześć sześć? To jest optymalna dla ciebie.
Tak, tak, no nawet wiesz, nawet jak próbowałem ważyć te siedemdziesiąt cztery i pół, to nie byłem w stanie fizycznie, bo no kurczę, przy takich treningach ciężkich nawet nie byłem w stanie wpychać sobie tego jedzenia do brzucha. No bo to jest jakby, to nie jest moja naturalna waga, tak? Nie jest, to nie są moje warunki.
Czym najbardziej zaskoczył cię twój rywal?
Szczerze niczym. Ja wiedziałem, że ta, ta walka tak będzie wyglądała, że będzie szedł, bo jednak był cięższy, że będzie doszukiwał się walk w, walki w parterze, więc niczym nie zaskoczył.
Ale
Wiedziałem, że to tak będzie wyglądać, tak? Ale myślałem, że ja wygram. <laughs>
przed walką byłeś bardzo pewny siebie, nie?
Tak, byłem mega zrelaksowany, wychillowany. Też myślę, że to przez to, że e, była bardzo mała widownia, e, więc no szczerze byłem w stu procentach przygotowany. Naprawdę ciężko harowałem. Nie mogę powiedzieć, że coś nie zagrało na przygotowaniach, bo byłem w swojej życiówce.
Ale to ten cios na wątrobę wszedł, byłeś bliski.
Nie jeden, nie jeden wszedł. Nawet tam ma dwa, trzy. Też widziałem, że weszła obrotówka, ale on zasymulował, że to, to były jaja. Też sędzia chyba nie zauważył, że, że, to było, że to był cios na wątrobę. Szkoda, bo ja widziałem, że on to poczuł i w momencie, kiedy sędzia przerwał walkę, zastopował ją, to on miał czas, żeby trochę odpocząć, nie?
Ale po tym jednym kopnięciu tak ewidentnie się aż ugiął. Mogłeś, już myślałem, że będziesz kończył tą walkę.
Ugiął, ta. No, ale widzisz, wyszło jak wyszło, niestety. Chciałem na spokojnie jeszcze przewalczyć, jakoś wymęczyć go, a nie rzucić się i pójść za krwią. Chciałem na spokojnie, pomału, pomału kąsać go, ale
Jak już leżał na tobie, bardzo ciężko było wstać chyba, co?
nie było opcji. No takie, tak mocno czułem. On, on w dniu walki ważył siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć. On ogólnie zbijał z ponad osiemdziesięciu kilogramów, więc ciężko było mi gościa zrzucić, a jeszcze mój przeciwnik fajnie wykorzystuje swoją masę, bo E, jakby on robi pressing na swoich przeciwnikach, tak? Wykorzystuje swoją wagę, dociąża tą klatą swoją, swoim całym ciałem, więc e, no, wykorzystał to, co mu najlepiej wychodzi.
Przed walką nie chciałeś, żeby używał tych skrętówek, czy obawiałeś się, jak już ją trzymał? Jak już poszedł po tą skrętówkę?
Nie, ja, ja wszystko to było pod kontrolą, wiedziałem, że nie zapnie, bo ja, ja, ja ogólnie umiem wychodzić z tej skrętówki, tak samo na Fame trzy założył, wyszedłem, e, więc no, tego się nie obawiam.
No ale jednak nie chciałeś tych skrętówek, to jednak trochę się chyba obawiałeś, co?
Nie, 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 to było dla zasady, to nie, że, e, nie, że się bałem, bo finalnie mu oddałem, więc e, dlaczego mówisz, że się bałem?
No, no, no.
Po prostu e, on chciał, on chciał tą wyższą wagę, ja się zgodziłem, ale powiedziałem, okej, ale w takim razie nie masz robić skrętówek. No i on od razu przyjął tą, e, tą propozycję, bo wie, że skrętówki mają się nijak do, jak do tej wyższej wagi, tak? Waga jest kluczowa w M M A i dzisiaj sobie już to uświadomiłem, więc walki w wyższych wagach nie mają kompletnie sensu, tak?
Czyli teraz planujesz zostać królem kategorii sześć sześć, domyślam się.
No, taki jest plan, taki jest plan.
Super, dziękuję ci i powodzenia życzę.
Również dziękuję ci.
Dzięki.